Cześć, witajcie w kolejnym odcinku programu Gram TV.
Nie wiem, czy słyszeliście, ale na Nintendo Wii powstaje gra, dzięki której będzie można rzucić palenie. I to jest bardzo prosty sposób, jak można zamienić uzależnienie od fajek na uzależnienie od gier. Śmiej się.
Dzisiaj w Gram TV prawdopodobny pogromca World of Warcraft, czyli Age of Conan. Dla miłośników wirtualnego straszenia mamy najnowszą odsłonę Silent Hill. A na deser pecetowa wersja wielkiego hitu Mass Effect. Warto było czekać.
Od pewnego czasu dostępny jest edytor do gry Wiedźmin o bardzo trudnej nazwie, której nie potrafię wymówić. Teraz pora sprawdzić zdolność graczy do obsługi tego edytora, w związku z czym firma CD Projekt Red ogłasza konkurs Szkoła Wiedźmińska.
Chodzi w nim o to, by przy pomocy edytora i kilku wytycznych stworzyć zupełnie nowe przygody i urozmaicić życie Geralta. Do wygrania oprócz dumy, chwały, sławy, oklasków, autografów i uwielbienia płci przeciwnej, unikalne wiedźmińskie gadżety. Więcej informacji na www.gram.pl.
Dragon Ball to bez wątpienia jedna z najbardziej popularnych serii anime w Polsce, dlatego z tym większą radością witamy zapowiedź kolejnej gry Dragon Ball Z, tym razem o podtytule Burst Limit. Tak jak w przypadku Budokan Tenkaichi, i tu będziemy mieć do czynienia z bijatyką, w której pojawią się wszystkie osobistości znane z rysunkowego serialu. A zatem będziemy mogli walczyć m.in. jako Goku, Vegeta, Buu i Raditz. Ale to nie wszystko. Tu liczba grywalnych postaci będzie liczona w setkach.
Jeśli natomiast chodzi o samą rozgrywkę, to jej model nie różni się tak naprawdę niczym od tego, co widzieliśmy już w innych częściach gry.
Jest jeszcze coś dla tych, którzy kwestionują sztuczną inteligencję bohaterów sterowanych przez komputer. Grać będziemy mogli w Dragon Ball Z Burst Limit również we dwóch bądź we dwoje, ale nie tylko przy pomocy dwóch padów przed jednym telewizorem, ale także w sieci. Zapowiada się fantastycznie, jeśli pogoda nie dopisze, w wakacje będzie w sam raz.
Znacie i lubicie przygodówki Fahrenheit, a także The Nomad Soul? Mamy coś dla Was. Nowa gra firmy Quantic Dream, która stworzyła tamte tytuły, nazywa się Heavy Rain i ukaże się na PlayStation 3.
To ma być pierwsza emo gra w historii. Przygodówka, która kładzie nacisk na emocje występujących w grze bohaterów. Prawdziwy, wirtualny melodramat. Na pierwszym zwiastunie widać, jak zaawansowanych środków technicznych użyli twórcy, żeby przekazać emocje. To się może podobać.
Ponad 60-letni Indiana Jones powrócił na srebrne ekrany z siłą i wigorem dwudziestoparolatka i przy okazji zarobił grube miliony dla swoich producentów, oczywiście głównie Stevena Spielberga i George'a Lucasa. Nic więc dziwnego, że firma Traveller's Tale również chce zarobić na studia dla swoich dzieci i wydaje grę z Indianą Jonesem w tytule.
Co ważniejsze, robi to w swoim własnym stylu, a więc z ogromną dawką humoru, a także, jak zwykle, na licencji LEGO. Oczywiście klocki są bardzo drogie i z tego co pamiętam można je kupić tylko w Peweksie, ale na szczęście mamy wirtualny świat gier, w którym wszystko jest możliwe. Gra już jest dostępna na PC-tach i na konsolach, a więc do dzieła, doktorze Jones. Uuu.
Zwiastun nowogeneracyjnej wersji Prince of Persia, który pojawił się przy okazji wiosennej paryskiej imprezy Ubi Days, zapowiada, że zmiany będą dotyczyły głównie grafiki. Prince of Persia wykonana będzie w technice cel shading, czyli komiksowej, takiej jak mogliśmy widzieć m.in. w takich grach jak Zelda Wind Waker, 13 czy The Simpsons.
Sama gra to jednak tradycyjne skakanie po platformach i walka na miecze. Fabularnie chodzi natomiast o to, że w świecie, w którym dobro walczy ze złem, zło zaczyna wygrywać, a my musimy przywrócić to wszystko do normy, a więc jest to genialne i takie nowatorskie zarazem.
To, co dobre i sprawdzone na przenośnym PSP, prędzej czy później trafi na stacjonarne PlayStation 2. Warto o tym pamiętać, zanim starego, wysłużonego Playa zdecydujecie się wywieźć na działkę. Bez wątpienia kilka dobrych gier jeszcze się na tę platformę ukaże. Serii horrorów spod znaku Cichego Wzgórza nikomu nie trzeba przedstawiać. Silent Hill to kulciak, który podobnie jak Resident Evil doczekał się ekranizacji. Historia opowiedziana w Origins stanowi prequel do pierwszej części gry. Główny bohater, kierowca tira, niejaki Travis Grady, trafia do Silent Hill po tym, jak swoją ciężarówką o mały włos nie rozjechał czarnowłosej dziewczynki, tak dobrze znanej wszystkim fanom serii. Dziecko ucieka, a Travis, podążając jego śladem, dociera do płonącego domu, by w końcu w niewyjaśnionych okolicznościach znaleźć się w spowitym mgłą miasteczku, w którym wszystko jest inne niż wydaje się na pierwszy rzut oka. W tym momencie zaczyna się koszmar, którego zwykły śmiertelnik by nie przeżył. Travis jednak, jak na kierowcę tira przystało, niczego się nie boi. Nawet tego, co kryje się po drugiej stronie lustra. Tam, jak wiadomo, czai się zło w czystej postaci, ale na naszym bohaterze, który próbuje dowiedzieć się, o co kaman, nie robi ono większego wrażenia. Ważne, że robi na graczu. Mimo że Origins to może nie sierociniec, to i tak wrażeń wystarczy, by nie chcieć grać w ten tytuł po ciemku. Jeżeli ktoś z Was ma taką fantazję, proszę bardzo, satysfakcja gwarantowana.
W Silent Hill nie mogą grać tchórze, gdyby nie to, że można włączyć światło i ściszyć dźwięk, nie napisałbym tej recenzji.
No właśnie, jeżeli strach nie jest waszym ulubionym doznaniem, to odpuśćcie sobie, to nie ma sensu.
Niedawno mówiliśmy o tym, że będzie kontynuacja gry Beyond Good and Evil. Teraz mamy pierwszy oficjalny trailer tej gry. Dwójka będzie tradycyjnym sequelem, tyle że w nowogeneracyjnej oprawie. Za całość odpowiada niejaki Michel Ancel, a główną bohaterką jest Jade.
Na zwiastunie widać rozbity o jedyne na pustyni drzewo samochód, bohaterkę chowającą się pod parasolem, a także świnię liczącą zjadane przez siebie muchy do 50. Tak przy okazji. Nic się nie dzieje, kompletny brak akcji, jak w polskim filmie, a więc to będzie hit!
Nominalnie Mass Effect to rozbudowany CRPG z elementami gry akcji. Równie dobrze można by jednak uznać go za fabularny shooter z uproszczonymi elementami RPG. Powodów jest kilka. Pierwszy to szczątkowe możliwości rozwoju postaci ograniczający się do absolutnie podstawowych kategorii, w których możemy rozdysponować i tak nieliczne punkty. Drugi to zdecydowanie dominujące aspekty zręcznościowe przejawiające się w walce czy choćby odblokowywaniu drzwi czy zamkniętych pojemników. Bez względu na to, jak pokierujemy rozwojem postaci, celne oko i szybki refleks i tak przydadzą nam się bardziej niż przemyślane rozwinięcie którejś z umiejętności. Akcja gry rozpoczyna się w 2183 roku, kiedy to ludzkość wyruszyła na kolonizację gwiazd i ze zdumieniem odkryła, że te są już dawno zajęte. W dodatku nowi sąsiedzi wcale nie pałają do nas przesadną sympatią, a wręcz uważają nas jedynie za trochę bardziej rozwiniętą formę galaktycznych szkodników. Tak oto, walcząc z wszechotaczającą niechęcią i brakiem zaufania, to właśnie my, Ziemianie, na pokładzie supernowoczesnego statku Normandy musimy ocalić wszechświat, który to już raz z kolei. Tak jak Jade Empire, gra w pierwszej kolejności ukazała się na Xbox 360, co wpłynęło na zastosowanie pewnych charakterystycznych dla konsoli rozwiązań, widocznych zwłaszcza w interfejsie programu. Mimo to warto zauważyć, że Mass Effect wyjątkowo dobrze odnajduje się także w środowisku komputerów osobistych. Zarówno panel sterowania, jak i okna dialogowe obsługuje się szybko i intuicyjnie, tak myszką, jak i z poziomu klawiatury. Usprawniono także pewne elementy ekwipunku oraz obsługi wyposażenia. To, co naprawdę urzeka, to doskonale pomyślane, złożone interakcje, zwłaszcza te interpersonalne. Sekwencje dialogowe mają naprawdę istotny wpływ na to, jak w przyszłości będziemy odbierani, tak przez postacie poboczne, jak i przez naszych najbliższych współpracowników. Z tymi ostatnimi możemy nawet flirtować, romansować czy po prostu się kłócić, jeśli taką akurat odczuwamy potrzebę. W zamyśle autorów Mass Effect ma być trylogią. Trwają już zaawansowane prace nad drugą częścią gry i nic nie wskazuje na to, aby z jakichkolwiek powodów była to ostatnia odsłona serii.
Mass Effect na Xboxa 360 było grą bardzo dobrą. Konwersja na PC-ty, choć trudno w to uwierzyć, jest jeszcze lepsza.
Kosmos w grach komputerowych nigdy nie był tak wielki i tak bardzo na wyciągnięcie ręki.
Polskie wydanie Mass Effect zawiera zarówno angielską, jak i polską wersję gry. Przypominamy, że w roli głównej wystąpili Magdalena Różczka i Marcin Dorociński. Oprócz nich jest jeszcze 350 innych postaci, które w sumie generują aż 25 tysięcy wypowiedzi.
To jest objętość równa, uwaga, mniej więcej 16 filmom fabularnym, dlatego nie dziwi fakt, że Mass Effect jest największym tego typu projektem w historii polskich gier komputerowych, a właściwie gier komputerowych w Polsce. Warto też powiedzieć, że polska wersja Mass Effect była 3 razy droższa niż polska wersja Wiedźmina.
W kinach możecie już oglądać najnowszą, drugą część filmu Opowieści z Narnii, Książę Kaspian. Jak łatwo się domyślić, filmowi towarzyszy gra. Pojechaliśmy do Anglii, żeby przyjrzeć się jej z bliska.
So we're here at Peckforton Castle, which in the background, as you can see, is an amazing castle.
Jesteśmy w zamku Peckforton w północnej Anglii. Jak sami widzicie, to niesamowite miejsce.
I'm here to tell you a little bit about the game and to tell you why you really need to go and play the game.
Chciałbym opowiedzieć wam co nieco o grze, przekonać was, żebyście w nią zagrali.
So Prince Caspian, the game, it's the follow-up to The Lion, Witch and the Wardrobe.
Książę Kaspian to kontynuacja gry opowieści z Narnii Lew, Czarownica i Stara Szafa i oczywiście powstaje na motywach filmu, który do kin wejdzie w wakacje.
It's the sequel, it's the film that's going to be coming out in the summer, and we've made the video game of the film. So the game is a massive improvement.
Cechą, która wyróżnia grę Książę Kaspian spośród konkurencji, to ogromna ilość bohaterów. Mamy tu 15 grywalnych postaci, minotaury, centaury, fauny, krasnoludy, a także ulubieńców widzów, czyli Susan, Lucy, Petera, Edmunda i oczywiście księcia Kaspiana we własnej osobie. Oprócz tego jest też mnóstwo lokacji, które można odwiedzić. Stworzyliśmy też system walki, który pozwala toczyć bitwy z udziałem nawet 400 postaci. Jest też fenomenalny tryb kooperacji, dzięki temu gracze mogą w każdym momencie dołączyć się do aktualnej sesji i pomagać nam w walce.
Dziesięciolatki, dwunastolatki będą się bawiły przy tej grze najlepiej. To jest, myślę, kwintesencja tego, co możemy powiedzieć o Narnii. Dobra gra, ale dla osób <laughs> trochę młodszych ode mnie, znacznie młodszych.
Gra Książę Kaspian jest w porządku.
My impression about this game, it's cool. I think to all the people who like the movie probably will like the game.
Myślę, że każdy, kto obejrzy film, z przyjemnością zagra w grę.
It's a cool adventure game to all kids.
Przy czym spodoba się głównie dzieciom.
I think for grow-up people, I don't think they will like it too much because it's too similar.
Nie wiem, czy starsi gracze będą nią zainteresowani ze względu na zbyt proste zagadki.
The puzzles are easy, so.
Jednak dla dzieci i dla całych grających rodzin jest w sam raz.
But for all kids and family type, I think it's a good game.
Bardzo mi się podoba taka świadoma decyzja twórców tej gry, że jest to bardzo takie zapraszające, żeby można było grać na dwóch graczy, żeby był multiplayer, ale po pierwsze nie można przez internet, nawet w wersji komputerowej. Nie można też tego robić przeciwko sobie. Można grać tylko we współpracy, razem rozwiązując zagadki i tylko jakby no, z kolegą, z siostrą, z rodzicem, nie wiem, z przyjacielem, z sąsiadem, po prostu jakby razem siedząc przed telewizorem. To jest bardzo fajne, ponieważ z grami jest ten problem, że gry mają tendencję do tworzenia takich samotników, a ta gra zmusza, że człowieku znajdź sobie jakiegoś przyjaciela, znajdź sobie jakiegoś kumpla, z nim razem ta gra będzie fajniej.
Age of Conan Hyborian Adventures to zaawansowany graficznie sieciowy CRPG nastawiony na spektakularną walkę, w tym wypadku o wiele ważniejszą niż elementy strategiczne, czy nawet sam rozwój postaci. Nasze zadanie jest proste: zdobywać kolejne rozwinięcia postaci, a następnie rozdysponować je w jedną z kilku maksymalnie uproszczonych kategorii. Właściwie trudno uznać Age of Conan za RPG z prawdziwego zdarzenia. Głównie dlatego, że nawet specjalne ciosy i techniki dostępne w obrębie naszej klasy przydzielane są niemal automatycznie wraz z kolejnymi poziomami.
Najbardziej rozreklamowanym jeszcze przed premierą aspektem gry miało być nowatorskie i precyzyjne sterowanie. Trzeba przyznać, że faktycznie jest ono dość rozbudowane, choć na pewno nie tak postępowe, jak chcieliby twórcy gry. Do naszej dyspozycji oddano sporo technik ciosów, uników oraz czarów. Problem w tym, że ich liczba oraz rozlokowanie klawiszologii nieco odbiegają od klasycznych standardów, co znacznie utrudnia zabawę, zwłaszcza początkującym graczom. Kolejnym problemem są słabo zorganizowane serwery, na których panują iście barbarzyńskie zwyczaje. Często padamy ofiarą nie tylko przeciwników, lecz po prostu innych, złośliwych graczy. Zwłaszcza na początku, kiedy jesteśmy łatwym łupem, działa to bardzo deprymująco. Mimo to trudno jest uznać Age of Conan za grę słabą czy niedopracowaną. Zarówno oprawa muzyczna, jak i grafika stoją na bardzo wysokim poziomie, zaś świat gry może oczarować swoją rozległością. Pierwsze wyniki sprzedaży Hyborian Adventures jednoznacznie wskazują na to, że zarówno sam program, jak i stworzona wokół niego społeczność przypadły graczom do gustu. Perfekcyjne wykończenie oraz wierność literackiemu pierwowzorowi zdecydowanie wyszło grze na dobre. Jeśli jeszcze zostanie uporządkowana kwestia serwerowych pojedynków, możemy być świadkami narodzin kolejnej sieciowej gwiazdy.
Age of Conan Hyborian Adventures to jedno z najlepszych MMORPG, w jakie możemy grać w tej chwili.
Eksploracja Hyborii dostarcza wielu głębokich, emocjonujących i głębokich wrażeń.
Warto jeszcze dodać, że gra Age of Conan jest już bardzo popularna, czego oczywiście można było się spodziewać jeszcze przed premierą gry. Na same tak zwane beta testy gry zapisało się milion osób.
Mało tego, po niecałym tygodniu od premiery Age of Conan w Hyborian Adventures grało 400 tysięcy miłośników fantasy. To świetny wynik, podobnie jak oceny w zachodnich mediach, które oscylują w okolicach dziewiątki. Wygląda na to, że World of Warcraft ma teraz godnego konkurenta.
Znana z pierwszych kolorowych monitorów gra Golden Axe w tym roku obchodzi swoje 18. urodziny. Z okazji osiągnięcia pełnoletności firma Sega zaoferuje nam zupełnie nową wersję gry Golden Axe.
Niestety tylko na konsolę PlayStation 3 i Xboxy 360. Nowa gra, nowa wersja ma podtytuł Beast Rider, co zwiastuje, że będziemy mieli tu do czynienia z potworami, na które można wsiadać, znanymi już z oryginalnej wersji gry. Znów będziemy mieli do czynienia ze światem fantasy i trójką bohaterów. Mężczyzną, kobietą i karłem, też mężczyzną. Myślisz wieloosobowe sieciowe RPG, mówisz World of Warcraft. Tak się przyjęło, jednak nie można zapominać, że gatunek MMO to także na przykład gra Guild Wars. Może nie tak popularna jak World of Warcraft, ale i tak zagrywają się w nią miliony. Guild Wars to świat fantasy, o panowanie nad którym walczą tytułowe gildie. Może to duże uproszczenie, na pewno w zasadzie, za co fanów tego tytułu serdecznie przepraszam, no ale nie mamy po prostu czasu. Tym, co czyni tę grę tak popularną, jest fakt, że w odróżnieniu od World of Warcraft, aby grać, nie musimy płacić miesięcznego abonamentu. Jak już raz kupimy grę, możemy się bawić do woli. Trudno oprzeć się takiej pokusie, dlatego też zapewne wielu wybierze właśnie Guild Wars, a nie słynną grę od Blizzarda.
Można się w Guild Wars zagrywać do czasu ukazania się kolejnej, drugiej części gry. Ta, jak już wiadomo, jest w przygotowaniu. Fanów World of Warcraft do tego tytułu pewnie nie przekonam, ale na pewno Guild Wars zdobędzie rzeszę fanów w postaci przeciwników wyzysku, w postaci abonamentu do gier nie radiowo-telewizyjnego.
To było MMORPG, natomiast ja mam grę RPG, w którą gra się głównie samodzielnie. Fable Zapomniane opowieści. Pierwsze skojarzenie, które idzie za tytułem Fable, to nazwisko twórcy tej gry, Peter Molyneux. Znany po prostu całemu światu, ponieważ stworzył takie tytuły jak Dungeon Keeper, jak Syndicate, jak Black and White, już trochę mniej udane i prawdopodobnie w ogóle nieudane The Movies. Peter Molyneux jest jednak bardzo utalentowanym człowiekiem i wprowadza bardzo nowatorskie pomysły do gier. W Fable najbardziej nowatorskim pomysłem jest fakt, że w Fable, tak jak w żadnej innej grze, to, co zrobimy, to, co osiągniemy, miejsca, w których będziemy, czyny, których dokonamy, znacząco wpływają na naszą postać. Zaczynamy jako mały chłopiec i od tej pory każde wydarzenie zmienia nas, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. To znaczy, że jeżeli będziemy robić same dobre uczynki, to wyrośniemy na wielkiego, dobrego rycerza, paladyna z białą pelerynką i mieczem i wszyscy będą nas lubić, wręcz ubóstwiać. Natomiast jeżeli będziemy robić złe uczynki, czyli na przykład kraść kury albo podpalać stodoły, to pójdziemy w tę drugą stronę. Będziemy rozwijać się po ciemnej stronie mocy i w końcu może się okazać, że nie możemy chodzić po Albionie, czyli po krainie, w której toczy się akcja gry, spokojnie, nie możemy nawet zdjąć kaptura, bo wszyscy ludzie chcą nas po prostu zgładzić? Tak można powiedzieć? Można tak powiedzieć. Jeszcze jedną ważną zaletą gry Fable jest oprawa techniczna. To znaczy gra ukazała się w 2004 roku na Xboxie i rok później na PC-cie, a mimo to ciągle wygląda rewelacyjnie. Aż rozpiera mnie ciekawość, żeby zobaczyć, jak będzie wyglądało Fable 2, które ukaże się prawdopodobnie jeszcze w tym roku. A jeżeli chcecie zagrać w jedynkę, to możecie ją już teraz u nas wygrać. Wystarczy odpowiedzieć na pytanie, gdzie urodził się Peter Molyneux.
Odpowiedzi na konkurs wysyłajcie na mail konkurs@gram.pl. W tytule maila wpisujecie Fable, czyli fable, a nazwisk zwycięzców szukajcie na www.gram.pl.
Wiele hałasu o nic. Szumnie zapowiadany, ekskluzywny tytuł na PlayStation 3, jakim jest Haze, okazał się być kolejnym zwykłym shooterem. Graficznie z nóg nie powala. Jeśli chodzi o fabułę, też nie, choć opowiedziana tu historia jest całkiem interesująca. Wcielamy się w członka militarnego oddziału należącego do korporacji Mantel. Przedsiębiorstwo to prowadzi sobie tylko wiadome interesy, a my jesteśmy jedynie narzędziem od brudnej roboty w jego rękach. Wyposażeni w najnowocześniejszy sprzęt i biomedyczne wsparcie w postaci substancji zwanej nektarem, toczymy walkę z grupą południowoamerykańskich partyzantów. Ów nektar to środek wyjątkowy. Sprawia, że żołnierzom wyostrzają się zmysły, poprawia się ich celność, jak również stają się oni szybsi i bardziej wytrzymali. Czyni to walkę z partyzantką zadaniem niezwykle prostym.
Wszystko idzie jak po maśle, aż w pewnym momencie podczas jednej z misji okazuje się, że białe jest czarne, a czarne jest białe. Organizacja, w której szeregach dotąd działaliśmy, walczy w nie do końca słusznej sprawie. Jako żołnierz dobry i prawy nie możemy na to przystać, w związku z czym zmieniamy wojenne barwy i przystajemy do rebeliantów. Od tej pory mamy pod górkę, choć nie do końca. Wprawdzie musimy walczyć przeciwko świetnie uzbrojonym oddziałom, ale też przecież jako dezerter znamy słabe punkty naszego wroga. Ten fabularny zabieg z nektarem miał uczynić Haze grą wyjątkową. Niestety to nie wystarczyło. Nie ma tu nic, czego nie widzielibyśmy już w innych tego typu shooterach. Biegamy, strzelamy, strzelamy, biegamy, a od czasu do czasu siadamy za kierownicą bądź działkiem jakiegoś pojazdu. Aby przebić się na rynku, to chyba trochę za mało. Ci, których zmartwił fakt, że w Haze, wbrew zapowiedziom, zagrają wyłącznie posiadacze PlayStation 3, mogą odetchnąć z ulgą. Nie przegapiliście nic godnego waszej uwagi. Haze to kolejny już tytuł, którego posiadaczom trzeciego playa nie ma co zazdrościć.
Niektóre lokacje w grze Haze, jak na przykład dżungla, wyglądają całkiem, całkiem, muszę przyznać. Natomiast podkreślam, tylko niektóre lokacje.
Cutscenki, czyli przerywniki filmowe, są nudne jak flaki z olejem. Co gorsza, nie da się ich przewinąć, a w każdym razie mi się to nie udało.
To już koniec na dzisiaj, ale uwaga, za tydzień mamy specjalny odcinek, pokażemy wam najlepiej zapowiadające się gry roku. A oprócz tego mamy dla was super konkurs.
W którym do wygrania wypasione karty graficzne. Widzimy się w przyszłą sobotę. Cześć!